Witajcie kochani, dzisiaj specjalny odcinek po świętach. Wszyscy są objedzeni, właśnie widać to po moim brzuchu, chociaż to po nim to widać cały czas. Ale dzisiaj będzie odcinek na tyle specjalny, że będę w nim reklamował moją przyjaciółkę. Przyjaciółkę, z którą prowadzimy konkurencyjne dla siebie w zasadzie blogi. Ona prowadzi blog słodkosłodka.pl. Znajdziecie to na pewno w internecie bez problemu i ma też kanał na YouTubie, gdzie nagrywa świetne filmy. I z Asią stwierdziliśmy, że wymienimy się przepisami. To znaczy ja zrobię jeden z jej przepisów, a ona zrobi jeden z moich przepisów i pokażemy Wam, jak to robimy. Oczywiście przepisy możemy dowolnie modyfikować, możemy zmieniać, ale o tym za chwilę będę Wam tłumaczył, co ja zmieniłem w jej przepisie. Na razie pokażę Wam. To jest jej strona i jej przepis, który wybrałem. Mimo że pani nazywa się Słodko Słodka, to Asi przepis wybrałem na sałatkę, ze względu na to, że musi być coś po świętach lżejszego. Nie będzie to totalnie lekko, bo będzie z majonezem, ale będzie z ziemniakami i jajkami. I teraz ja sobie zostawię ten przepis na ekranie tutaj, żeby móc zerknąć w razie czego na niego. Nie znam na pamięć. W każdym razie tak, będziemy potrzebować do wykonania tego przepisu ziemniaki wcześniej ugotowane, będziemy potrzebować jajka. I z jajkami tutaj jest taka historia, że jak widzicie, one są całe kolorowe, brudne. <laughs> Tak, to są obrane pisanki. Jesteśmy bezpośrednio po świętach, jajka są jeszcze dobre, można je zjeść. I właśnie w ten sposób można wykorzystać albo ziemniaki, które zostaną nam z obiadu z wczorajszego dnia, albo właśnie jajka, których ugotowaliśmy za dużo i wyjdzie nam pyszna, błyskawiczna do zrobienia sałatka. Jeśli chodzi o pozostałe składniki, to ogórki, ja użyję ogórków konserwowych, czerwona cebula, papryka, nie, papryki tutaj nie ma chyba, nie ma. Chwileczkę sprawdzę jeszcze u Asi, jak to wygląda. Tak, nie ma. Łyżka ma szczypiorek, pieprz do smaku i sól. Oczywiście pieprzu i soli nie wziąłem. Szczypiorek mam tutaj. Trzeba będzie go odpakować. Jak zwykle o czymś zapominam. Ale to już się przyzwyczailiście, że w moich filmach to jest normalne. Mamy szczypiorek. Położymy go na pierwszym planie.
Sól mamy i pieprz chyba też mamy. Czyli mamy pieprz i sól. Teraz mamy wszystko. Co będziemy robić inaczej i co to za sałatka w ogóle? To trzeba kilka słów wstępu zrobić. Sałatka jest ani sałatką kartoffelsalat, tak jak to się w Niemczech tradycyjnie przyjęło, że robi się sałatkę typowo kartoflaną. Ona jest, kartoffelsalat jest bez jajek przede wszystkim, więc to jest już jakaś tam modyfikacja. Jest bardzo, często występuje też z boczkiem albo z kiełbasą. U nas tego nie będzie. To będzie sałatka tylko i wyłącznie z jajkami. Druga sprawa, że nie jest to też sałatka szwabska typowa, bo szwabska to jest taka z kolei z mortadelą, też bez jajek, zazwyczaj w niej nie występują. Więc jest to coś pomiędzy. To jest taka wariacka, wariacka, którą wymyśliła Asia. Asia nazwała to sałatką, ja się wspomogę, bo nie pamiętam, chyba ziemniaczaną z jajkami po prostu, więc nie nadała jej jakiejś własnej nazwy. No i chyba dobrze, bo tak naprawdę no leży to koło innych sałatek, które mają nazwy, ale nie jest dokładnie tym. Więc tak, sałatka ziemniaczana z ogórkiem kiszonym i jajkiem. Moja będzie sałatką, wariacją na temat sałatki <laughs> ziemniaczanej z ogórkiem kiszonym i jajkiem Asi. Zaczynamy. Zaczynamy od pokrojenia grubą kostkę ziemniaków i ziemniaki można bezpośrednio do miski po prostu pokroić jak Wam wygodnie. Biorę ziemniaki i kroję. Jak widzicie, szybko to poszło. Pokroić ziemniaki trzeba bardzo niedbale, naprawdę. Chodzi o to, żeby powstała gruba kostka i tyle. Bierzemy nasze jajka pisanki i robimy dokładnie to samo, tylko że jajka kroimy już trochę bardziej dokładnie, po prostu w kostkę. Ostatnia połówka jajka. Jak widzicie, wcale też nie jakoś tak drobno pokroiłem. Będzie bardziej pasować, szczerze mówiąc, do ziemniaków właśnie taka grubsza kostka. Więc to sobie odłożymy. Do naszej miski przekładamy jajka. Na razie wszystko po prostu wrzucamy do miski jak leci. Nie stresujemy się za mocno. Jeszcze nam ziemniak został na blacie. Ok. Bierzemy teraz tak, cebulkę. Cebulkę będziemy kroić też tak, żeby była wyraźnie wyczuwalna. To nie musi być bardzo drobna kostka, ale tak ze dwa cięcia i później pióreczkę.
Dobrze, pokroiliśmy cebulę. Też tak jak resztę wrzucamy do miski i się niczym nie przejmujemy. Właśnie sobie miskę zaśmieciłem, do której chciałem robić sos. Także będę musiał za chwilę coś wykombinować. No ale chyba sobie damy radę. I ostatni element do krojenia. No nie, przedostatni, bo jeszcze szczypiorek. Przedostatni element do krojenia. Nie wiem, czy te wszystkie ogórki będą potrzebne. Chyba aż nie. Tyle. Kroimy ogórki. Ja je kroję po prostu takie połówki plasterków. To też taka grubsza kostka wychodzi. I ja wziąłem trochę grubsze te ogórki. Sorry, przepraszam. Takie malutkie te ogórki wziąłem, a nie grubsze. Dobrze, jak widzicie, naprawdę nie robimy z tego Bóg wie czego. Jak wam wyjdzie to krojenie, tak wam wyjdzie. Ilość składników też możecie dobrać tak naprawdę samemu, według własnego uznania. Ostatni element, biorę trochę szczypiorku. I to już sobie będę gadał, nie będziemy przyspieszać. Przy okazji powiem wam, że Asia to specjalizuje się tak naprawdę w ciastach. Dlatego tak się śmiałem, że wybrałem akurat jej sałatkę, bo ciasta ma przepyszne, ale ja nie jestem tak naprawdę w stanie zrobić tych ciast tak samo jak ona i nawet nie będę próbował, więc jeżeli chcecie jakieś pyszne ciasta, przepisy, to zapraszam do niej. A sałatkę <laughs> ja jej trochę zmodyfikuję, poprawię i zapraszam do mnie. <laughs> Dobrze, robimy tutaj to. I teraz, jakie są różnice między moją sałatką a Asi? Asia zrobiła z ogórków kiszonych, ja jak widzicie zrobiłem z konserwowych. Takich małych korniszonków, bardzo je lubię zresztą. I Asia zrobiła sos po prostu dodając musztardę. Ja zrobię sos trochę inny. Wezmę sobie tą miseczkę, do której wrzuciłem tu śmieci, ale ją za chwilę opróżnię. Ok. Ja zrobię trochę inaczej. Weźmiemy majonez. I tutaj na taką ilość myślę, że dwie łyżki wystarczą tego majonezu. Jeżeli bardzo dbacie o linię, chcecie zrobić trochę lżejszą tą sałatkę, posłużcie się jogurtem naturalnym, też będzie, tylko weźcie gęsty, na przykład grecki, i będzie super. Bierzemy teraz do tego dwie łyżeczki musztardy. Musztardy, jak widzicie, takiej z ziarenkami. Ona jest dużo lepsza, naprawdę dużo. I tak ładnie podnosi smak tej sałatki. Jest ostrzejsza, więc też uważajcie, ale ja tu nie dodaję nic praktycznie prócz tego, więc spokojnie możecie dodać tej musztardy i nic się nie stanie. Co jeszcze? Bierzemy trochę pieprzu.
Na nożu. Ok. Mimo że musztarda ostra, pieprz nie zawadzi. No i soli. I teraz clue programu, którego u Asi nie znajdziecie. Woda z ogórków. Jeżeli wzięliście wodę, kiszone ogórki, normalna woda z ogórków. Proszę. Po prostu zlałem ze słoika i tyle. Jeżeli weźmiecie ogórki kiszone, też możecie wziąć trochę tej wody z ogórków. Ile jej dodać? Tak naprawdę nie powiem Wam dokładnie. Zobaczcie. Ja wlewam tyle i to powinno wystarczyć spokojnie. Chodzi o to, żeby ten sos majonez zrobił się rzadszy, czy w Waszym przypadku, jeżeli użyjecie jogurtu, zrobił się rzadszy i się ładnie wymieszał z pozostałymi składnikami. Dodatkowo woda zakwasi ten sos i zupełnie zmieni charakter majonezu. Majonez nie będzie taki ciężki, a sos stanie się dużo lżejszy. Jak widzicie, leje się i łatwiej się rozprowadzi po produktach, które mamy w misce. Więc teraz po prostu dolewamy nasz sos do sałatki. Bierzemy łyżkę i wszystko ładnie mieszamy. Oczywiście nie wysypując tego przy okazji na siebie. Jak widzicie, sałatka jest kolorowa. Tego sosu wcale nie jest za dużo. Adam Wam pokaże bardziej zbliżenie. Wszystkie składniki są ładnie wyraźne, grubo pokrojone. I na tym to właśnie polegało. Sosu nie jest za dużo, nie wylewa się, nie oblepił składników. Sałatka jest w zasadzie gotowa. Możemy dać jeszcze trochę grubo pokrojonego szczypiorku na wierzch dla dekoracji i sałatkę możemy podawać na nasz stół. Proste, szybkie danie, jak widzicie kilka minut i gotowe. Polecam każdemu, sałatka jest naprawdę pyszna. Jeśli dodacie do tego super jakieś mięsko z grilla, albo kurczaczka, albo kiełbaskę, jest idealna. Nie potrzeba do tego chleba, ziemniaków. Mamy pyszną sałatkę i to wystarczy. A ja Was zapraszam na mój kanał, żeby przychodzić tu częściej. Najlepiej kliknąć dzwoneczek i subskrypcję, żeby spotykać się regularnie. Potrącam tą miskę niepotrzebnie. Zapraszam też na moją stronę, gdzie znajdziecie takie przepisy, jak i inne na sałatki pyszne i spotykajmy się ponownie. No i zapraszam na stronę Asi, która jest inspiratorką tego dania. Pozdrawiam, na razie.